Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze Stany Meksyku. Zapraszam. Colima powstała 9 grudnia 1856 roku i jest 23 stanem Meksyku. Graniczy z Jalisco od północy i wschodu oraz z Michoacan de Ocampo od południa. Jego powierzchnia wynosi 5627 km² i zamieszkuje ją nieco ponad 731 tysięcy obywateli. Podbicie tych terenów przez hiszpańskich konkwistadorów datuje się na 1523 rok, kiedy Gonzalo de Sandoval przejął kontrolę nad tymi ziemiami i założył miasto San Sebastian de Colina. Działania niepodległościowe rozpoczęły się w 1810 roku i przewodził im ksiądz José Antonio Diaz. Wspierał on głównego przywódcę ruchu niepodległościowego Meksyku, księdza Miguela Hidalgo. Wojna zakończyła się w 1821 roku, a dwa lata później, w 1823 roku, Colima została przyłączona do Jalisco. Dopiero 9 grudnia 1856 roku Colima stała się stanem Meksyku. Stan składa się z 10 gmin. Stolicą jest miasto Colima, a gubernatorką jest Indira Vizcaino Silva. Do 5 największych miast należą Manzanillo, Ciudad de Villa de Alvarez, Colima, Tecomán i Ciudad de Armería. Dominują metysi i latynosi, a pod względem religii katolicy. Głównymi gałęziami gospodarki stanowej są usługi, handel, hotelarstwo, transport, logistyka, łączność, finanse, usługi mediów podstawowych oraz przetwórstwo. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na 5 dni info. Na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.